That will serve no tactical purpose. You can never be ready for what's coming. And that's exactly what it will take. Idle threats are empty threats.
Hej, siemano, witam was z tej strony Divioner, a to jest kolejny odcinek z Europa Universalis trzy i Mocarstwo Stanów Zjednoczonych. Okej, bo zapomniałem, o kurczę, zapomniałem stopera włączyć i tak sobie patrzę i trzymam palec na start, a nie zacząłem w ogóle yy, <clears throat> odliczania czasu. Tak więc mamy wojnę z Wielką Brytanią. Wielka Brytania już jest rozciśnięta, yy, roztupcona i pozbawiona yy, tutaj w naszej części prowincji wolnych. O kurczę. I już to wszystko trafił szlak, całą moją wypowiedź ze względu takowego, że te prowincje są. O. Ciśniem, ciśniem, bo skiśniem, subsydie wojenne od Rosja. Rosja, ty wiesz, że my się na ciebie czaim, więc to wszystko i tak ma głębszy sens. Hiszpania prosi o pomoc. To jest oni specjalnie mi hajs dają, żeby rozwalić Wielką Brytanię i żeby ich nie było już tu jej. Trochę mam mm, muzyczny nastrój, ponieważ próbowałem sobie poprawić przed nagrywaniem e, nieco humor i sobie po prostu rymowałem i może mi trochę tak zostało. Ale nie przejmujcie się, gdzieś mi tutaj zginął pułk. Pułk, który nazywał się, dokładnie nazywał się Mielicja. Nie ma mielicji. Czemu nie ma mielicji? No cóż, nie ma mielicji, to akatować musicie wy buntowników, a my idziemy sobie wręcz na Wielką Brytanię. Wielką, kurde, prze, muszę przestać tak specjalnie, podświadomie wręcz e, zmieniać znaczenie wyrazu. Hiszpania tutaj ciśnie już Irlandię i to wy... O, to szmaty. Hiszpania, Konwalia, ale Wielka Brytania jest zgryziona. Pyk. Idziemy do Derby. Hmm, idziemy do Derby. Wielka Brytania straciła prowincje normalnie narodowe, takie od krwi i kości, więc... Yy, więc my to ich bez problemu zajmujemy. Wchodzimy i wsiadam, wpadamy, siadamy, powiadamy, że wasza armia jest rozgramiona. Dobra. Już skończyłem. Możecie wytchnąć. Tak, mam nadzieję, że ten pułk nie znowu się nie zmieszcza, ponieważ było tutaj za sześćdziesiąt cztery tysiące chyba.
To mam nadzieję, że o, teraz możemy bez problemu wyrzucić nasz pułk tam. Tak więc Wielka Brytania. Hmm, jak e, widzicie, jest już w rozsypce. Tutaj mamy niestety mm, prestiż nam upada, ale to się da mm, poprawić, załatwić i w ogóle. Mm, Okej, forty, forty, forty. Tutaj mamy drugi, możemy piąty, ale piątych nie będziemy robić. Oxford, Oxfordshire. Shire. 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 To przecież w Władcy Pierścieni było właśnie. O fuck, złe skojarzenie. I widzicie, widzicie. Tutaj czekamy na nasz pułk, oblężenie. Bezprawnie nam skroiło prowincję, jakie szmaty. Ale to jest tylko ta jedna prowincja, ale idziemy odbić ją. Idziemy rozwalić ten bunt, bo bunty są złe. Bunty są okropne i niedobre i wkurzają całkowicie wszystko w ogóle. Zastąpmy go i naprawimy jego wyrządzone szkody. Chyba nas tutaj blokuje ktoś. Tak, blokuje nam porty. Ale tu już mamy wojska, tak więc oni sobie będą stać. Hmm, co tutaj by jeszcze skombinować? O, jest już nasz pułk. sześćdziesiątka. Sprawdźmy wartość pokoju y, tej Wielkiej Brytanii. Czy możemy zażądać prawie, że całe... Nie. Nic nie chcą, okej. Jeszcze nic nie chcą oddać. Holstein tutaj jest trochę pociśnięty. Wyobrażacie sobie... Mm, status quo. Fuck. I znowu się zagapiłem. Bo nie mamy po prostu... Yy, nie mamy po prostu piechoty w tych jednostkach. Okej. Tutaj jest... No, jest te pozostałości, co zostały sobie same. Sobie. A my musimy flotylę naszą tutaj przywiać z powrotem. O, ty Wielka Brytania jeszcze tutaj coś ma. A tutaj Holstein oblęża. Okej. To w takim razie, skoro jest jak jest, to dajmy do oblężenia i idziemy do przodu. Rozdzielimy to wszystko na całej powierzchni tutaj Irlandii i utworzymy Irlandię, o ile mm, będą chcieli dać, nam dać jeszcze tamte prowincje. Tak więc mam nadzieję, że Wielka Brytania nie przypłynie tutaj swoją flotą. Teraz kandydat wojska.
Okej, i super jest. Okej, tak więc lecimy dalej. Hmm, tutaj miałem małe problemy techniczne, ale już jest wszystko w porządku. Do czasu, aż ktoś znowu do mnie zadzwoni. Okręt mi zatonął i wiedziałem, że tak będzie, kurna. A nam pieniędzy płacą, to jest masakra. Jak się zregenerują, to uda nam się wysłać sześćdziesiątkę jedynkę. Yy, bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Fala innowacji, no świetnie. Yy, ja tu chciałem sobie zbudować, proszę was, statek Kompanii Wschodnioindyjskiej. Nawet dwa zbudujemy sobie statki Kompanii Wschodnioindyjskiej. Będziemy mogli mm, większą ilość pułków transportować. Sprawdźmy, jak tutaj. Tutaj jest sina sprawa Wielkiej Brytanii. Oblężenie Londyn zajmie kolonię. Już poczekacie. Poczekacie do czasu, aż się skończy wojna. Oblężyliśmy Londyn, tak więc możemy spokojnie iść na kolejną prowincję. Oblężenie Gloucestershire. Co? Okej. No to się wcześniej nie spotkałem z tą prowincją. Nie ustępuj ani krok. Widzicie, Wielka Brytania jest mała. Malutka. Rozdupczona. Rozwiana. I tak dalej, i tak dalej. I utworzymy Szkocję. Referendum się nie udało, ale my to pchniemy w, wcześniej, wcześniej nieco. O kurczę, tu wylądował siedemnastotysięczny pułk, ale nie jest dla nas zagrożeniem. Ponieważ zaraz nasz przyleci tutaj taki pułk, że oni się mogą schować. Brytole. Ten, ten jeszcze tutaj, te tereny mnie denerwują, ale to jest już chyba mniej ważne, jak zajmiemy im główne prowincje. Sprawdźmy, sprawdźmy, jak te nasze statki tutaj się trzymają. Forty, forty, forty. Przez to nie mogę się swobodnie poruszać po własnym państwie, mając armię mm, liczącą sześćdziesiąt tysięcy. Więc statki, statki. Możemy teraz przewieźć cały nasz pułk. Yorkshire. Dobra, do Lincoln.
Idziemy. Mm. I teraz mm, będziemy mm, chcieli przetransportować nasze wojska. W, w, zatrudnimy sobie admirała. Zmniejsza on psucie się tych statków i w ogóle. Tak więc nasza, nasz czworobok leci. Że nie, oto szmaty, brytole, podłe. Gdzie to jest w ogóle? Oni tutaj mają przefrunąć. To jest tutaj, to są najemnicy. Okej, statek płynie. Spójrzcie, tutaj mają jeszcze jakieś śmieszne prowincje. Bahamy. Jamaica. Cukier, chyba konopie. Dobra, sprawdźmy, jak tutaj się mm, trzymają. Zaatakowali nas. Pomału nas tutaj chcą wyprzeć, ale jak się im damy. Z wyprą. O kurde. O fuck, przegraliśmy. O, ale wylądowała nasza piechota. O fuck, ich też. Dobra, teraz musimy się szybko reorganizować. Szybko do Kent i z Kent do Wessex. Niemożliwe. Kurde, oblężyli nas. czterdzieści tysięcy. Wiecie co? To się zaczyna robić troszeczkę mniej ciekawie niż poprzednio. Poprzednio byłem pełen entuzjazmu, a teraz troszeczkę on osłabł. Wielka Brytania mnie tu przyatakowała. Ach, wygraliśmy. Teraz ich przyszpilić trzeba. Gdzie oni uciekają? Tu jest ich trzydzieści osiem. Oni ruszą się połączyć z tamtym pułkiem. Czternastką. Trzeba ich, e, trzeba ich stanowczo, stanowczo tutaj rozbić. Stanowczo trzeba rozbić. Zobaczmy. Zażądaj daniny. Zażądalibyśmy wszystkich terenów tutaj Kanady.
Ładnie to już się zamyka. Przyjmą, przyjmą. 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 To też, to też, to też. dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery mamy, więc jeszcze... Nachapaliśmy się? Nieźle. Okej, a i sprawdźmy, może mm, dadzą nam... O, jeszcze uwolni państwo znane jako... Leinster, nie, może Szkocja, nie, Szkocję nie uwolnią, bo to już jest dość sporo, ale może uwolnią nam tutaj państwo jak, znane jako Grecja, Zakonianitów, ale chciałem tu uwolnić tą mm, Irlandię. Nie da się Irlandii. Kanadę. Kanadę to ja sam zrobię. Ale, o, Irlandia, jest Irlandia, o kurde, nie przyznadzą, nie przydadzą, no się nie, nie dadzą Irlandii. To może y, weźmiemy, nie, takie to jest niepotrzebne, ale Irlandia by się przydało. Bihar. Bihar, Bijadur, Sruntur, Truntur, Kanadę to nie. Grecja, Grecja, może bardziej zamiast Bengal, to Grecję. O! Zrzeknij się prowincji narodowych. Miód i malina. I Kent. A kurde. Dobra. Czy mi się wydaje, że tyle wystarczy. Tak więc... Ach! Miód i malina. Mocarstwo Stanów Zjednoczonych Ameryki. Ameryki. Tak. To tak. To trzeba to zapisać stanowczo i... Robimy Kanadę, Kanadę! Nasz potężny sojusznik, który będzie nam wierny do końca naszych, jakże i ich dni. Tak więc możemy teraz wojska stąd z powrotem wrzucić do Grecji. Jak chcę, oczywiście traktat handlowy z wami mogę podpisać. O kurde. Odpocznijcie sobie w tym, w konwalii. My tutaj, no to aż trzy półki chyba są, tak? Tak, trzy półki podzielmy na pół. Przejdźcie tu. Mamy w Afryce. Tutaj mamy statek dwadzieścia trzy tysiące. Yy, no dobrze powiedziałem, dwadzieścia trzy tysiące wchodziło w sensie mi trans- możliwości transportu yy, pułków yy, naszych wojsk. Tak więc przerzucamy po prostu te statki tam.
Okej. Tych najemników możemy zlikwidować. Najemnicy są to taką armią, która to nie pełni głównego punktu frontalnego ataku, lecz jest to taki zaczepny bądź wkurzający bardziej yy, motyw yy, działania. Jakoś trzeba było się wysłowić i myślę, że troszeczkę udało mi się wybrnąć z sytuacji. Ale okej. Tak więc stwórzmy teraz sobie mm, wasala. Sialalala. Stwórzmy Kanada. Kanada otrzyma dziewiętnaście prowincji, w tym otrzyma, kurczę, także tę i tę, nie, tak, tę i tę. Ottawa. Odbiwa. Kurde, okej, dobra, tak, otworzymy Kanadę. Kanada otrzymała od nas prowincję. Kanady Zjednoczone. Kanady Zjednoczone Ameryki. Yy, tak więc prośba o zgodę. Wszystko podpisujemy. I wiecie co? Jeszcze chwilę. Bo tak sobie teraz przypomniałem, że jednak e, stoper mi się nie wyłączył całkiem, tylko kontynuował dalszą naszą współpracę. E, Okej, tak więc e, królewski, a tu nie możemy zawrzeć, ponieważ kraje już nie mają e, takich obowiązków, bo że tak co ujmę. W sensie tu już nie, nie mam mariaży królewskich. No widzicie, ponieważ forma ustroju nie zezwala nam na, e, nie pozwala nam na zawieranie takich, e, no, mariaży. Tak więc zaproponujemy Francji. Nie chcą Francji z nami sojuszu. Olać Francję, mamy Kanadę. Kanada trzyma nas nieco prowincji, tak więc yy, propozycją o takiej umowy nie chcą, ale g pozwolimy im. Dobra, dobra. Jeszcze tego. Damy im prowincję. Tylko teraz patrzeć mądrze, prowincję damy im Ungawa. Yy, za darmo prowincja Ungawa będzie gdzieś w dole. O jest. Ungawa. Bardzo prawdopodobne, bez problemu. Proszę bardzo, macie ode mnie w prezencie taki surprise, powiedzmy. Hmm, tak więc tak, dałoby, pasowałoby wam dać jeszcze odtąd tę prowincję i dotąd, dotąd te, o, w tę stronę.
Więc Kanada się troszeczkę tutaj yy, odbuduje. Mm, dobrze, zasługuję na zapłatę. Niech tam. Kiedy tu szlachty nie ma. Tak, mam sześćdziesiąt pięć, wszystko pięknie. Pozwólmy na... Dobra, wyślemy im hajs. Niech się zgadzają. O! Subsydię wojennej będziemy płacić. A nie, nie możemy, bo nie są w stanie wojny. Dobra, a... No dobra, to sprzedajmy prowincję. Kolejną prowincję damy im e, Labrador. Okej, lecimy w dół. Trochę za, za, za daleko chyba. O! Jest. Świetnie. Nie, od za jakiś czas będę ufać bezwarunkowo. Okej. Jazda, jazda. Porty wszędzie. Żebym się mógł poruszać swobodnie po moim kraju. Hmm. Tak więc zostaniecie jeszcze tutaj może mm, te prowincje dotąd. No też są takie fajniejsze. Abe, Abenaki. Okej, sprzedajmy prowincję Abenaki. Za darmo. Świetnie. Lubię wojskowych innowatorów. Co, dostaniemy bomby atomowe? tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy. Co prawda. Sprzedaj prowincję. Teraz damy im Micmac. Pyk. Teraz znajdźcie prowincję Micmac. Było coś tu takiego. Okej, Micmac. Świetnie. Stany Zjednoczone. Kanada. Republika Konstytucyjna. Tfu. O, to szmaty. Nie bójcie się. Wszystko będzie w porządku. Sprzedaj prowincję Akaida. Czyli będziemy musieli zacisnąć pasa. Trzeba będzie przepalać kilka, co będzie naszym kupcom. Yy, trzeba będzie koszt handlu do... Dobra, tyle to się wytrzyma. Akaida, okej, okej, suma zero. Damy wam jeszcze ten E P Kiwit. Umieść w inwestuj w handel. Inwestujemy w handel. Z racji, że mamy niedobór poprzez tamtą, my ten... Tego, tego. Unamak Kick. Dobra, sprzedajemy teraz E P coś tam. O. E P, P, P. O, jest E P Kiwikit. Wiecie, jak ja mam z tymi czytaniem tych nazw dziwnych.
Pięknie już wygląda Kanada. Te prowincje zostaną u mnie. Szkoda, że tych nie można, tych pustkowiu. Ale damy wam jeszcze, nie bójcie się, damy wam jeszcze yy, Swapi Gri. Sprzedaj prowincję. Kri. Tutaj jeszcze damy wam... Yy, to to jest moja prowincja, czyli tej nie dostaniecie, bo jest moja narodowa. Ale to oczywiście. A jeszcze tu wyślemy wam. Ach, mamy bardzo dużo... O, marchię możemy zbudować, tak więc stawiamy marchię. Forty, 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 forty. Trzeba się fortyfikować, bo co będziemy tutaj tak, wiecie. Dobra, sprzedajmy im teraz, znaczy się podarujmy w prezencie prowincję, e, jak to się nazywa? Chipewyan, czy coś takiego. O, jest. Przyjmuję, to świetnie. Przyjmujecie do wiadomości i dostaliście prowincję od waszego wasala. Sprzedaj prowincję, damy teraz Wood, Wood Cree. Cree, tak. Woods Cree. Szukamy, szukamy, szukamy. Na dole gdzieś będzie zapewne. Akt W. Jest. Jeszcze etik. Teraz może biurokratów. Atikati. Atikaki. O, Atikaki. O. O! Atikaki! Damy im Atikaki i... Ale mamy to w życiu. Atika... O, jest, Atikati. Jeszcze, jeszcze damy wam prowincji, mianowicie ze dwie. O kurczę, tu aż bunt. Aha, przecież my tu się zajmowaliśmy transportowaniem naszych jakże zacnych wojsk, które się sprawiły rewelacyjnie. Czy tak, całe te półki, o, sześćdziesiątkę tu wrzucimy i tą tutaj jedenastkę, tak? Będzie? Będzie. Mamy, y, możemy utrzymać wojsk łącznie, y, stracić zarządcę, skargi na zarządcę, chciwość okrucieństwa. Nawrócić, o, super. Dobra. Kurs Ameryka. Dobra, ja wam jeszcze, wiecie co, podaruję te tutaj, te pryki. Takumanuk Cook. Sprzedaj prowincję.
Takuot było. Takumakuk. Okej, świetnie. Tu sobie poradzicie, Kanadyjczycy. To sobie zawsze poradzicie w trudnych sytuacjach. Sprzedajemy wam jeszcze prowincję. To się nazywa B... O Tuk. O, jest. To rozdamy im tę prowincję i to będzie tyle. Koniec, koniec, koniec. I po całej serii. Nie, żartuję. Damy im tę prowincję i w najbliższy czas zakończyć naszą... Yy, nasz odcinek. Damy im teraz prowincję Winne... Winnipeg. O, jak super. Chcecie teraz jeszcze Manitoba? Dostaniecie jeszcze Manitobę i, i to by było na tyle. Manitobę i już więcej nie dostaniecie. A chyba, że tam się coś jeszcze uczkło. Manitoba. O, jest. Dobra, Kanada wielka i potężna. Jak dzisiaj. No, trochę więcej mamy, ale dobra. Musimy coś mieć z tej wojny. A, no, to są nasze prowincje, tak więc... Plemię Irokezów. Tak więc, moi mili, to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z Europa Universalis trzy i Mocarstwo Stanów Zjednoczonych. Udało nam się otworzyć Kanadę, daliśmy im, daliśmy jej wygląd, e, bezpieczeństwo i w następnym odcinku damy jej pieniądze. Tak więc trzymajcie się.